Myśląc o tureckiej piłce, wielu kibicom maluje się obraz brutalnej gry. Futbolu, gdzie nikt nie odstawia nogi, a każdy kontakt z przeciwnikiem może zakończyć się nabiciem guza. I nawet jeśli w tych wyobrażeniach jest dużo przesady, to dzisiejszy przykład zdaje się potwierdzać tę tezę aż nadto. Bo właśnie tam doszło do kuriozalnej sytuacji, w której jeden z piłkarzy zaatakował przeciwników, raniąc ich żyletką. Z tej strony Konrad Szymański. Dziś zastanowimy się, dlaczego doszło do ataku i czy boisko widziało coś podobnego. Zacznijmy może od przedstawienia głównego bohatera. Mansur Calar to 33-letni troglodyta zwany piłkarzem. Na co dzień występuje w trzecioligowym Amedsporze i właśnie na tym poziomie rozgrywek miała miejsce akcja. Amedspor w meczu domowym podejmował Sakaryaspor. Wspomniany Mansur Calar wyszedł na boisko wyposażony w głupotę oraz, jak podają media, żyletkę, którą ukrył w dłoni. Pierwszą ofiarę zaatakował dyskretnie od tyłu, zaraz po przywitaniu.
Kesici aleti Sakaryasporlu Ferhat Yazgı'nın kalçasına batırdı. TV264
Później, jak już złapał wiatr w żagle, pozwolił sobie na więcej.
saldırıyor. Ömer Doğru'nun yüzüne elindeki kesici aletle çizik atıyor.
Po meczu Amedspor bronił piłkarza w mediach społecznościowych, zarzucając kłamstwo tym, którzy go oskarżają. Na ich nieszczęście pojawił się zapis nagrań, które możecie teraz oglądać. Dzięki nim władze ligi wszczęły śledztwo mające na celu zweryfikować, czy Calar rzeczywiście ranił przeciwników. Klub zarzucił telewizji celowe nałożenie logo na nagranie, przez które, ich zdaniem, nie da się ocenić, czy zawodnik miał coś w ręce. Ale dowody wydają się być jednoznaczne. Po meczu trzech piłkarzy Sakaryasporu dodało zdjęcia z widocznymi obrażeniami. Z całą pewnością nie są to ślady po korkach. Nawet jeśli nie była to żyletka, to zdecydowanie coś ostrego, co mogło i wyrządziło krzywdę piłkarzom. Pora na kontekst. Skąd ta nienawiść? Amedspor ma swoją siedzibę w mieście Diyarbakir. Znajduje się w południowo-wschodniej części Turcji i jest jednym z największych miast w dużej mierze zamieszkiwanym przez Kurdów. Natomiast zespół Sakaryasporu pochodzi z Adapazari, leżącego po przeciwnej stronie kraju. To miasto jest kojarzone z popieraniem prezydenta Erdogana, który prowadzi restrykcyjną politykę przeciw Kurdom. Zawsze, gdy dochodzi do starcia tak przeciwstawnych ekip, temperatura spotkania jest wysoka. W październiku podczas pierwszego meczu między tymi drużynami było podobnie. Na stadionie Sakaryasporu puszczano nacjonalistyczne piosenki, a telebim wyświetlał operacje wojskowe wymierzone w Kurdów. To wystarczyło, aby przyjezdni kibice zaatakowali szatnię piłkarzy.
No dobra, to co z tą żyletką? Czy w przeszłości były podobne akcje? Nie znalazłem informacji na temat innych tego typu ataków, ale sama żyletka odegrała rolę w pewnej ciekawej historii. 3 września 1989 roku. Mecz eliminacji do Mistrzostw Świata pomiędzy Chile a Brazylią. Stawka była ogromna, bowiem zwycięzca miał zapewniony awans na włoski mundial. W 67 minucie w stronę bramkarza Chile Roberto Rojasa leci odpalona raca. Całkiem zgrabny rym. Golkiper pada na murawę, a chwilę później zakrwawiony schodzi z boiska. Wraz z nim cała drużyna na znak protestu wróciła do szatni. Po meczu dokonano analizy zdjęć oraz nagrań, na których wyraźnie widać, że raca upada dobry metr od bramkarza Chile. Okazało się, że wszystko zostało ukartowane, a sam Rojas przyznał się do okaleczenia żyletką, którą wcześniej ukrył w rękawicy. W wyniku tego został dożywotnio zdyskwalifikowany, a Brazylia zwyciężyła walkowerem, awansując na Mistrzostwa Świata. Przypominam, że zostało naprawdę niewiele czasu, żeby móc wygrać portret Arkadiusza Milika, który widzicie za moimi plecami. Wejdźcie na Instagrama, tam znajdziecie więcej informacji. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji, zostawcie łapę w górę dla zasięgu. Dziękuję Wam za dziś i do zobaczenia następnym razem.